Siema, siema, z tej strony Sklerek. Dzisiaj popykamy we Fifkę 12 demo. Trailer to tam zostawmy. Na klasycznym, ulubiony klub Borussia. Okej, tutorial zapomnijmy, samouczek, exit. Wiem. Angielski język, ale jest polski, ale to nic. Teraz potrzebuję dwóch rąk do grania. Wypadł mi telefon. I nie wiem, czy nie zrobić to w ten sposób. I tak. Ale to nic nie będzie widać. Właśnie ogarniam tu. Jak ogarnę coś, to się odezwę. No, witam po krótkiej przerwie. O, zrobimy to tak. Extable match. Klasyczny Borussia Dortmund kontra zrobimy FC Barcelona. Zostawimy sobie domowy skład. Bierzemy Lewandowskiego zamiast Barriosa, sorry, i Błaszczyka zamiast Bendera. O. Zaś może wpuścimy tego Perisicia. Ale to może za chwilę podgłośnie. Pokażę wam taki. Nie wiem, czy to widać. O, może za mocno. O, bo przybliż daleko. Aj, przestrzeniam, albo może zostawmy tak jak jest. Bo będą mali zawodnicy, a ja no wszystko dobrze widać. Ja się skupię na grze, sorry, że będę tak słabo grał, ale to gram na klawie. Okej, lecimy, lecimy. Aj, do lewego chciałem chyba podać. Przegrałem pojedynek główkowy na główkę. Oj, to był faul. Jak nie było faulu? A sorry za te takie wślizgi, bo mam na S te zmiany na zawodnika, i Kurdi. O, ładnie. Nie wiem, kto tam. Gundogan. Ładnie, Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski sprintem. Lewy. Lewy. Ajajaj, bramkarz. Dobra, Iniesta. A, odebrane ładnie Piszczek. Okej, pyk. Taki powrót do przyszłości, bym powiedział. Kurde. Może się wbije. O tak, dobrze. Lewandowski. Lewandowski teraz z dystansu. Jest! Mamy gola. Robert Lewandowski. No to wtedy jeszcze w Borussii grał. O, bo tak ustawia jest lepiej. O, od razu trochę lepiej, sorry za moją rękę, ale to... Wiecie, z przyczyn gry. Może sobie jeszcze jeden meczyk jakiś rozegramy, nie? Żeby to... Nie, odbił piłki był. No na serio, tu miałem największy wynik 4-1. 5-1, sorry, z Arsenalem. O kurde, że niepotrzebnie tym piszkiem tak lato. O kurde, ach! Ładnie. Pięknie, nie umiem tego typa wypowiedzieć. Kagawa. Shinji Kagawa. Kagawa. Aj. Sorry, że po ziemi, nie? Czekaj na S, kurde, mi się po... Tam nie. O boż. Lewy. Sorry za ten strzał. Jak coś ten, to... Bo to jest dopiero pierwszy odcineczek. A i Hummels. Hummels ładnie wywalczył. Jak Reksio na szynkę poszedł. Gitse, Getze. Czekaj, dobrze mówię? Brawo. Mario Götze. O, obaliłem się. Nie no, to nie jest jakieś takie epickie gole, nie? Ale Chodzi o to, żeby było fajnie, nie? Jest impreza, jest moc, nie? Aj, mogłem to wziąć, dobra, Błaszczykowski, pokaż coś, że ty też umiesz grać. Aj, ładnie. Dobra, w drugiej połowie weźmie ten. Perisic, o, mnie zjechał Sanchez. Alexis Sanchez, jakby ktoś nie wiedział. Do przypomnienia też pyka w Barsie. Kurde, nie umiem tego odebrać.
Needs to be a tackle in this part of the pitch.
Aj.
Half time now, and 2-0 is the score at the break. The half-time lead, it needs to give them some belief because
Tu jest powtórka pierwszego strzału, lewego.
Yeah, and you've got to expect a response from the favourites who have
Aha.
anywhere so far.
Muszę to. Skład. Perisic. Co? Götze schodzi? Nie. A nie, to jest shot.
Well, the manager will be delighted with the way his team
Czyli jeden strzał był.
here, just to hope that he can
Perisic już ma piłkę. Czy ją wykorzysta? Dobra, Schmelzer. Ajajajajaj.
marshals him out
Przekroczyłem piłkę. Linią. A jeszcze Alves w Barsie. To były czasy.
Sergio Busquets.
Sergio Busquets. Iniesta. Czasy Iniesty.
Borussia Dortmund back in possession.
Ością. Lewandowski.
Tries his luck.
Kurczaczki.
And it's the goalkeeper who comes out on top. Fine save. Well, that's why you try to get the very best between the
Próbuję dośrodkować, ale coś nie pykło.
Away. They were defending a corner a few seconds ago. That's an important interception.
Kurde, nie takie podania. Nie lubię. Błaszczykowski!
Attack, definitely the best form of defending the lead they've got already. Well, there's still time to get back in this game, and they're going to try and do it with a substitute.
Oj, czekaj. Sorry.
Puyol. Xavi.
Może to ja przybliżę. Czekaj, czekaj. Gdzie idziesz? Nie ma.
Ball's loose now. Coming up now, a corner for Barcelona. Activity.
Pedro wchodzi za Sancheza, Alex Sisam.
Substitute getting ready to come on.
And he's met it with his head.
Dobra, jednak nie.
Gratefully keeps that in his grasp.
Ja to wyrzucę gdzieś. Wybiję na out.
Barcelona get the throw.
O tak to zostawię.
David Villa.
Nie będę nic kombinował.
He's back making a tackle as well.
Götze, Götze, Götze. Ładnie, ładnie, ładnie. Do Kagały, Kagawa, wypuść lewego. Muszę jakąś sytuację tu stworzyć.
In with a chance.
Aj, za plecy lewego. O kurde, co tu się stało? Pedro mnie przerzucił.
Knocked it out of play, the defender.
Chyba. Perisic, Perisic. Kurde, na dośrodkowanie nie chciałbym iść.
Direction to pull the marker. He's had a good swing at that one.
O jedy, lewy, co żeś tu zrobił? Dobra, out.
What the striker was going to do there. That's a good clearance because
Sorry za taką jakby widoczność.
Marcel Schmelzer.
Gundogan. Aj, próba strzału z dystansu.
The goalkeeper.
Nie wyszło to jakoś. Okej.
He's lost the ball, the keeper.
Kagawa. O jeny. I to jest właśnie te podania, bo to jest na wysunięcie podanie. Tak, ale czas płynie przez to tak powoli leci. Nie trafiłem. Subotic. To też fajny zawodnik był. Subotic.
Very
A kurde, się nie popisał tym podaniem.
In he goes, looking his leg round the ball.
Oj. Dobra, nic nie było. Błaszczykowski, Błaszczykowski, Błaszczykowski. Wypuść tam kogoś. Kagawa. Nie zdąży. Kagawa.
Nicely done between the two of them.
Kagawa. Kagawa. Kawa. Aj, niepotrzebnie mogłem grać do lewego. Mogłem grać do lewego. Kurczaczki, kurczaczki. Ale tak mamy mecz wygrany, proszę państwa. Aj, trafiona w piłkę. Alves.
Here's the shot.
Aj, blisko.
There is the final whistle.
Wygraliśmy.
This is why we love the game, because
Götze i Lewandowski.
favourites who lost the game
Tu macie jeszcze powtórkę. Nie, czy to jest ten strzał, który obronił Valdes? Nie.
upset.
To jest strzał Mario Götze.
They were going to win, and they took it easy.
Zejście do prawej, strzelenie na lewo. Lewandowski 9,80. Błaszczyk drugi 9,50.
Until the next time, a very good night to you all.
Kagawa trzeci, Hummels 9,20. O nie. Return, to jest Wayne Rooney taki. Czekajcie, muszę na ekran coś skopcę.
O, już się poprawił. A, okitany bramkarz. No podaj. A, obronił. Rooney. Sam na sam. Pokażę wam takie akcje jeszcze mojego Rooneya. O, jady. No podaj. Co to miało być za podanie? Za karę ci bramkę strzelę. No, mówiłem, że ci bramkę strzelę. Siema, koniec.